Hej, witajcie! Zanim napiszecie swoje pierwsze próbne maturki, musimy trochę potrenować, więc zabieramy się za pewniaki maturalne. Matura z maja dwa tysiące dwudziestego piątego i oczywiście pewniakiem jest logarytm. Wszystkie wzory, które będą potrzebne do rozwiązania tego zadania, ja Wam tutaj napisałam na tej zielonej tablicy dokładnie tak, jak będziecie widzieć te wzory we wzorniku. No to zobaczmy. Mamy logarytm przy podstawie trzy z liczby logarytmowanej sto osiem, odjąć logarytm przy podstawie trzy, tylko zobaczcie, mamy minus dwa razy logarytm przy podstawie trzy z liczby logarytmowanej dwa. Co jest bardzo ważne, że podstawy są takie same. I od czego tutaj możemy zacząć? Możemy zacząć od tego, że pozbędziemy się tej dwójki, która stoi przed logarytmem. Czyli normalnie najpierw sobie przepiszemy logarytm przy podstawie trzy z liczby logarytmowanej sto osiem i teraz minus logarytm przy podstawie trzy z liczby logarytmowanej dwa do potęgi drugiej. Dlaczego tak zrobiłam? Bo oczywiście wykorzystuję tutaj ten pierwszy wzór zapisany na niebiesko, że jeżeli mamy jakąkolwiek liczbę przed logarytmem, zobaczcie, możemy ją tutaj wrzucić jako potęga. Dobrze, no i teraz już jest bardzo prosta sprawa, bo mamy logarytm przy podstawie trzy z liczby logarytmowanej sto osiem, odjąć logarytm przy podstawie trzy z liczby logarytmowanej, no i dwa do drugiej to jest oczywiście cztery. I co dalej? Tak jak Wam podkreślałam, bardzo ważne, że są te same podstawy, bo jeżeli są te same podstawy, to zobaczcie, tak jak macie tutaj we wzorniku i jest odejmowanie logarytmów, to możemy to zapisać jako jeden logarytm, czyli logarytm przy podstawie trzy i teraz z liczby sto osiem podzielić na cztery. I wykonujecie zwykłe takie dzielenie. Przepiszemy sobie logarytm przy podstawie trzy i sto osiem podzielić na cztery, to mamy dwadzieścia siedem. I teraz liczymy z tego podstawowego wzoru na logarytm. Ile to będzie? trzy do potęgi c równa się dwadzieścia siedem, czyli trzy do potęgi c równa się i teraz zastanów się trzy, do której potęgi musisz podnieść, żeby otrzymać dwadzieścia siedem. Oczywiście do potęgi trzeciej, czyli skoro podstawy są te same, tutaj ma znak równa się, czyli lewa strona musi być równa prawej, a więc znaczy się, że nasz logarytm musi być równy trzy. Czy jest taka odpowiedź? Jest, zaznaczasz ją i kasujesz punkt na maturze.